Już w najbliższych dniach w naszych szkołach oraz przedszkolach i szkołach prowadzonych przez miasto Ełk rozpoczną się bardzo ciekawe zajęcia rozwijające pasje, talenty, zainteresowania dzieci i młodzieży. Będą to zajęcia niekoniecznie związane z przedmiotami, których dzieci uczą się w szkołach. Przeznaczyliśmy na ten cel prawie 30 tysięcy złotych i w sumie będzie to 19 różnych zajęć w naszych szkołach i przedszkolach, które dotyczą takich obszarów jak teatr, jak kultura, sport, literatura i inne ciekawe przedsięwzięcia związane z ochroną środowiska czy z turystyką. Będą brały w nich udział dzieci i młodzież z naszych szkół, a zajęcia będą się odbywały po godzinach lekcyjnych.
Nazywam się Natalia Jurczyk-Lemieszonek i jestem nauczycielką języka niemieckiego w szkole podstawowej nr 4 w Ełku. Cieszę się bardzo, że mam możliwość realizacji projektu edukacyjnego Unser Lücker See, nasze jezioro Ełckie, który jest projektem interdyscyplinarnym. Będzie łączył naukę języka niemieckiego z elementami biologii, geografii i historii.